banków, że
Dla banku, dla banku jest bez znaczenia. To dla państwa jest, to dla państwa jest elastyczniejsze. To ze względu jakby na sytuację samorządów, jakby no, ze względu jakby na potrzeby samorządów, tak? To jest po prostu bardziej elastyczny instrument finansowy.
Ja mam pytanie, czy w większości tych obligacji samorządowych, komunalnych, niestety no, prywatnie, jakby publicznie nie jest to wrzucane na rynek. Nie może sobie
Nie, bo nie, bo to, bo, znaczy są, nie, są, to mówimy o emisji zamkniętej, nieotwartej. Są samorządy, które idą z tą emisją, że tak powiem, do Kowalskiego, tak? Ale to zazwyczaj dotyczy się na przykład, nie wiem, budowy jakiejś, nie wiem,
No, przysuń się, przysuń, aby za kolano mnie nie łap. No, trzeba się trochę uśmiechnąć, bo za bardzo poważna. No. Tak. Witam wszystkich bardzo serdecznie zebranych w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego Poniatowej i otwieram sześćdziesiątą trzecią sesję ósmej, ósmej kadencji. Witam serdecznie zaproszonych gości. Jest to pan Kamil Wawrzyński, dyrektor regionalny firmy ESCO Group, tak, z Warszawy, który nam tutaj przedstawił problem obligac-, obligacji. Może nie problem, ale jak wygląda sprawa, sytuacja z obligacjami, w jaki sposób możemy skorzystać z tych obligacji. Witam bardzo serdecznie pana burmistrza, pana Pawła Kaczmarczyka, witam panią burmistrz Anetę Poniatowską, witam skarbnik panią Anię Rutę, witam również kierownika inwestycji, panią Lidię Kunę, pana, pana sekretarza, obsługę, której bardzo dziękuję za przygotowanie sesji. Proszę teraz wszystkich radnych o potwierdzenie swojej obecności. Na piętnastu radnych, w tej chwili mamy obecnych czternastu, czternastu, jedenastu radnych, nieobecnych jest cztery, cztery osoby, więc to jest liczba wystarczająca do podejmowania prawomocnych uchwał. Zamykamy punkt pierwszy, przechodzimy do punktu drugiego, to przyjęcie porządku, porządku sesji. Czy do tak zaproponowanego porządku sesji są uwagi?
Ja chciałem zgłosić wniosek do proponowanego porządku obrad sesji. Chodzi o punkt trzeci, zmiany do budżetu gminy i punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie emisji obligacji oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Tak jak pani przewodnicząca powiedziała przed chwilą, że to jest problem. Chciałem, żeby został zdjęty ten trzeci punkt, punkt z obrad dzisiejszej sesji. Dziękuję.
Ale to nie jest problem. To my musimy w takim razie przegłosować. Przegłosować. Czy to będzie przerwa? To przy, teraz będziemy przerwa techniczna, ile? Do trzy minutki.
Panie Przewodniczący, trochę jest nas mało. Nie, nie ma wszystkich radnych. Ja... No, jest nas, nie jesteśmy w pełnym składzie i tutaj, tak jak pani przewodnicząca powiedziała, że to jest jakiś trochę mały problem. Chciałem troszeczkę więcej informacji, zapoznać się na spokojnie, przeanalizować to, co pan powiedział z firmy, który to nam proponuje i na spokojnie to podejść do tego tematu. Dziękuję.
Przede wszystkim to nie jest problem. Po drugie, jest nas wystarczająca ilość osób, tutaj jedenaście osób na piętnaście jest to wystarczająca liczba do przegłosowania i podjęcia prawomocnych uchwał. Ale proszę bardzo, pan burmistrz.
Szanowni Państwo, myślę, że przed sesją odbyła się komisja wszystkich, z udziałem wszystkich radnych, oczywiście tych, których mogli przybyć. Nie zawsze na sesji mamy sto procent obecności, jest to zupełnie naturalne, czasem ktoś po prostu dotrzeć nie może. I dyskutowaliśmy tu ponad dwie godziny. Myślę, że nie było już więcej dodatkowych pytań, tym bardziej ze strony pana radnego. Tu więcej może radny Dariusz Grzeszczyk miał wątpliwości czy zapytań, jeżeli chodzi o komisję. Więc no, myślę, że myślałem, no, nadal myślę, że wszystko jest jasne, wyjaśnione. Dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi. Czy w tej chwili będziemy już głosować? Aha, czy pan radny podtrzymuje wniosek swój? To chwilka przerwy, dwie, trzy.
I następny punkt właśnie będzie o, o przegłosowanie propozycji pana radnego Celejewskiego o zdjęciu trzeciego punktu, podjęcie uchwały w sprawie emisji obligacji oraz zasad ich zbywania, nabywania i wykupu. Czy państwo są za, czy przeciw? Proszę, proszę o głosowanie. Głos, pierw, czy jesteśmy za zdjęciem? Czy jesteśmy za zdjęciem? Bo pan Celejewski, radny, chce zdjąć ten punkt. Czy jesteśmy za zdjęciem? No i czy jesteśmy za zdjęciem tego punktu trzeciego?
Jak jest, jak ktoś jest za, jeżeli nie chce zdjąć, to za.
No. Jeżeli, jeżeli chcemy zostawić ten punkt, głosujemy przeciw.
Zostaw nie zakręcić.
Jeżeli chcemy zdjąć, nie, nie zdjąć, to no, już nie będę mieszać.
No już jest jasne, o co chodzi. Ale pani przewodnicząca, proszę wyrok.
Pani Grzeszczyk, panie, panie Grzeszczyk, panie Grzeszczyk. Na jedenastu obecnych radnych dwie osoby są za zdjęciem tego punktu trzeciego, a dziewięć osób jest przeciw. Czyli wynika z tego, że zostaje porządek sesji zostaje taki, jak został zapropo-, zaproponowany. Dziękuję bardzo. Przechodzimy, zamykamy punkt drugi, przechodzimy do punktu trzeciego. Są to zmiany budżetu gminy Poniatowa oraz inne sprawy z zakresu finansów publicznych. Podpunkt pierwszy jest to podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej powiatowi opolskiemu. Jest to projekt uchwały numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści jeden przez dwadzieścia dwa. Uchwała przewiduje przekazanie pomocy rzeczowej w postaci dokumentacji projektowej powiatowi opolskiemu na budowę przejścia dla pieszych na ulicy Nałęczowskiej w Poniatowej. Po przeprowadzonej procedurze wyłonienia jednostki projektowej ostateczny koszt dokumentacji wyniósł dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote. W związku z powyższym kwota, na jaką opiewa pomoc rzeczowa, uległa zmianie. Pamiętacie Państwo, zostało przyznane dziesięć tysięcy, więc w tej chwili na, na tą pomoc projektową mamy dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote. Bardzo proszę o przegłosowanie. Na jedenastu obecnych radnych osiem, ośmiu radnych jest za, dwóch jest przeciw, dwóch radnych jest przeciw, jedna, jedna osoba się wstrzymuje. Czyli uchwała numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści jeden przez dwadzieścia dwa zostaje, zostaje przyjęta. Zamykamy podpunkt pierwszy, przechodzimy do podpunktu drugiego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi opolskiemu na realizację zadania budowa przejścia dla pieszych na ulicy Nałęczowskiej w ciągu drogi powiatowej numer dwadzieścia pięć pięćdziesiąt dwa L przy Parku Miejskim w Poniatowej. Jest to projekt uchwały numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści dwa przez dwadzieścia dwa. Uchwała przewiduje przekazanie pomocy finansowej powiatowi opolskiemu na budowę przejścia dla pieszych na ulicy Nałęczowskiej w Poniatowej. Wnioskodawcą oraz inwestorem zadania jest powiat opolski, zaś gmina Poniatowa jest partnerem zaangażowanym w realizację projektu. Koszt inwestycji szacuje się na kwotę pięćdziesiąt pięć pięćset złotych, z czego dofinansowanie w ramach programu ograniczenia przestępczości i społecznych zachowań Razem Bezpiecznie imienia Władysława Stasiaka na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące dwudziestego czwartego wynosi dziewięćdziesiąt procent. Ostateczny koszt pomocy finansowej zostanie określony po podpisaniu umowy z wykonawcą robót oraz instytucją finansującą. Koszt ten nie będzie większy niż kwota zabezpieczona niniejszą uchwałą. Proszę bardzo o przegłosowanie. Dziękuję bardzo. Na jedenastu obecnych radnych osiem, osiem, ośmiu radnych jest za przyjęciem uchwały, dwie osoby jest przeciw, jedna się osoba wstrzymała, czyli uchwała sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści dwa przez dwadzieścia dwa zostaje przyjęta. Zamykamy podpunkt drugi, przechodzimy do podpunktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie emisji obligacji oraz zasad ich zbywania, nabywania i, i wykupu. Jest to projekt uchwały numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści trzy przez dwadzieścia przez dwadzieścia dwa. Po burzliwej dyskusji, którą mieliśmy właśnie dzisiaj, czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo proszę o przegłos-, przegłosowanie tego projektu. Dziękuję bardzo za głosowanie. Na jedenastu obecnych radnych, dziewięciu radnych jest za przyjęciem uchwały numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści trzy przez dwadzieścia dwa. Dwie osoby się wstrzymało. Dziękuję bardzo. Zamykamy podpunkt trzeci, przechodzimy do podpunktu czwartego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Jest to projekt uchwały numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści cztery przez dwadzieścia dwa. Czy są pytania ze strony radnych do tego projektu uchwały? Jeżeli nie, to bardzo proszę o przegłosowanie. Dziękuję bardzo za głosowanie. Na, obec-, na jedenastu obecnych radnych jedenastu jest za przyjęciem uchwały numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści cztery przez dwadzieścia dwa. Zamykamy podpunkt czwarty, przechodzimy do podpunktu piątego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest to projekt uchwały numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści pięć przez dwadzieścia dwa. Czy ze strony radnych są, są zapytania, pytania, uwagi?
Bo coś niejasnego jest. Jeżeli nie, to bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo za głosowanie. Na jedenastu obecnych radnych jest, jedenastu jest za przyjęciem uchwały numer sześćdziesiąt trzy przez czterysta czterdzieści pięć przez dwadzieścia dwa. Zamykamy punkt trzeci, przechodzimy do punktu czwartego. Jest to gospodarowanie nieruchomościami zasobu gminy Poniatowa. Podpunkt pierwszy. Jest to podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości. Jest to projekt uchwały numer sześćdziesiąt trzy łamane przez czterysta czterdzieści sześć łamane przez dwadzieścia dwa. Jest to sprzedaż lokalu mieszkalnego położonego w Poniatowej przy ulicy Nałęczowskiej dwa przez trzydzieści dziewięć, stanowiącego własność gminy Poniatowa na rzecz dotychczasowego najemcy. Najemca płaci, najemcy przysługuje bonifikata w wysokości sześćdziesiąt procent wartości lokalu ustalonego w oparciu o wycenę sporządzoną przez rzeczoznawcę majątkowego. Proszę bardzo o głosowanie. Dziękuję bardzo. Na jedenastu obecnych radnych, jedenastu jest za przyjęciem uchwały sześćdziesiąt trzy przez łamane przez czterysta czterdzieści sześć przez dwadzieścia dwa. Zamykamy podpunkt czwarty, przechodzimy do podpunktu drugiego. Jest to również podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości. Jest to projekt uchwały numer sześćdziesiąt trzy łamane przez czterysta czterdzieści siedem przez dwadzieścia dwa. Jest to, jest to uchwała w sprawie sprzedaży lokalu mieszkalnego położonego w Poniatowej przy ulicy Młodzieżowej trzy przez dwadzieścia jeden, również z bonifikatą sześćdziesięcioprocentową. Proszę bardzo o głosowanie. Dziękuję bardzo za głosowanie. Na jedenastu obecnych radnych, jedenastu jest za przyjęciem uchwały sześćdziesiąt trzy łamane przez czterysta czterdzieści siedem przez dwadzieścia dwa. Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie, za głosowanie. Zamykam sześćdziesiątą trzecią sesję ósmej kadencji. Dziękuję bardzo.